No dobra, dobra, siema. Dziś witam was w odcinku z dramy tak naprawdę, kurwa. Chłop wkurwił mnie totalnie, to ja zrobię podejście do nagrywania tego odcinka, bo przed chwilą do mnie babcia zadzwoniła. To tak tylko chcę podkreślić na marginesie. Ogólnie to chłop sobie przejebał kanał Redmastera. Jak nie znacie Redmastera, to chłop z moich streamów, czatownik, mój przyjaciel, któremu zresztą robiłem miniaturki. I chłop tak jakby jego trzy lata ciężkiej pracy przejebał jednym zgłoszeniem. Po prostu kurwa usunął kanał, napisał do YouTube'a, ej no kurwa mordy, on sobie kupuje suby i tak dalej, nie? I po prostu YouTube w to uwierzył i kurwa zbanował kanał Redmasterowi, tak o. Nie tylko kanał, tylko całego, cały mail. Całego Gmaila mu po prostu zbanował, tak o kurwa, odciął, nie? I on teraz ma drugi kanał, tak jakby ze mną. I właśnie mam, mam nadzieję, że kurwa wbijecie do tego chłopa i zostawicie mu tą ofensywną łapkę w dół. Ja go tam zroastowałem, ogólnie nałożyli mu kurwa te te ograniczenia, tak jakby, bo nie ma szesnastki, a pokazał mordę. No tutaj. I tu on pierdoli przez te jed... prawie minuta dwadzieścia kurwa o tym, że nowa era, wszystko pozmieniał, żeby go czasami YouTube nie zbanował za scam, że to jest, on tak naprawdę nie kupywał subów, a niby on zgłosił za kupowanie tych subów, nie? Więc no, też dam kanał Redmastera, żeby go jakoś tam odbudować, bo tutaj to jest no... No kurwa, trochę szkoda, no bo trzy lata poszło się jebać ze sto trzydziestoma subami. Więc no, y, oczywiście w komen-, w, oczywiście w komentarzach hashtag J D K, J D G, no i tak dalej, nie? Możecie go tam poroastować na karcie czy dyskusji, ja też dam do niej link w opisie, żeby, żeby po prostu go poroastować, bo to jest kurwa człowiek, który nie ogarnia. I jak myśli, że po prostu ktoś ma, jest lepszy od niego, to trzeba go wy-, wyjebać, udupić i tak dalej. No dobra. No to ja bym was już żegnał.